Marta Marti Renti Rentel!
W tym wypadku mówiąc precyzyjnie nie zawodników, a zawodniczki, bo to jest jedyny pojedynek pań podczas jutrzejszej gali. Walka w limicie kategorii koguciej sześćdziesiąt jeden dwieście plus pół kilo tolerancji. Tutaj ta tolerancja nie jest wymagana. sześćdziesiąt dwieście to jest oficjalna waga Marty, a my zapraszamy na scenę jej rywalkę.
Wiktoria Wiki Jaroniewska!
Po raz drugi w organizacji Fame i po raz kolejny w limicie sześćdziesiąt sześćset. To jest limit, który wypełniła kategorii koguciej Wiki Jaroniewska. Face to face pań przed jutrzejszym pojedynkiem. Jest spokojnie.
A, widzisz?
Jeszcze pozycja bokserska. Próbowała przestraszyć swoją rywalkę Marti Renti, natomiast nawet nie ruszyła się, nie drgnęła z miejsca Wiktoria Jaroniewska. Jeszcze zapraszam obie panie na pojedyncze pytanka. Jak, jak, jak jest bezpiecznie, jak się czujesz bezpiecznie, to oczywiście. Marti, do tej pory dwie stoczone walki. Czas chyba w końcu przełamać tę złą passę, która widnieje w twoim rekordzie. Jaki jest na to pomysł na jutro?
Nie mogę zdradzić, ale na pewno to będzie moja najlepsza walka. Jestem najlepiej przygotowana, zresztą była widać raczej. Tak?
Było widać.
Potwierdzasz?
Potwierdzam, potwierdzam, kiwam, przytakuję, także tyle jeśli chodzi o Marti Renti, z nadziejami wyczekująca na jutro, na pierwsze zwycięstwo w organizacji Fame. Przejdę z drugiej strony do Wiktorii. Wiktoria, ty już smak zwycięstwa znasz, natomiast czy gdzieś z tyłu głowy nie przeszkadza ci odpowiednio się skupić ten smak ewentualnej porażki?
Nie, nastawiam się tylko na zwycięstwo, myślę pozytywnie i lecę po dwa zero.
Jaki plan, żeby zakończyć ten pojedynek już jutro?
Nie mogę tego zdradzić. <laughs>
Tajemniczo, enigmatycznie Wiktoria Jaroniewska. Marti Renti, dziękujemy paniom serdecznie.